Cześć! Dzisiaj pomysł na bardzo szybką przekąskę imprezową, która uratuje niejedną imprezę, a z takich składników, które na pewno masz w domu. Do tej przekąski będziesz potrzebować szynkę w plasterkach, ale najlepiej, żeby te plasterki były takie wielkie, jak ja mam tutaj. To jest szynka z nogi wieprzowej. Potrzebujesz jeszcze serek topiony. Ten serek sobie przerzuć do garnczka i go chwilę podgrzej, ale nie zagrzej za długo, żeby Ci się warstwy nie rozwarstwiły i żeby Ci się nie zrobiły grudki. Tak wygląda podgrzany serek. I teraz do takiego podgrzanego serka wsyp łuskany słonecznik. Ja mam taki już łuskany, prażony, solony. Wsyp tyle, ile lubisz i wymieszaj. Ale pachnie. Mm. I teraz tą szynkę posmaruj serkiem. Na to Twoja ulubiona zielenina. U mnie jest to suszony koperek, ale może być świeży koperek, może być cebula dymka, co tam lubisz. My uwielbiamy suszony koperek.
Słuchaj, tu jest numer telefonu. Powiedz do
I ładnie zwiń w rulon.
operatora, może się uda ustalić.
O. Pokażę Ci tak w tą stronę, żebyś lepiej wszystko widziała.
Zawsze warto spróbować.
Dobra, to sprawdzę to i dam wam znać.
Dzięki. Cześć.
Trzymajcie się. Tyle mogliśmy na tamtą chwilę zrobić. Dyżurny przekazał
Ja sobie jeszcze tutaj dosmaruję.
My z Emilią wróciliśmy na patrol.
O.
Funkcjonariusze wracają do swoich rutynowych czynności służbowych.
Przygnie. Taki rulon przekroję na pół, ale to nie jest konieczne. Zepnę taką fantazyjną wykałaczką. I gotowe. Dla przełamania smaku tych roladek proponuję dodać kapara, albo nawet i dwa. O, i wbić tak ładnie w tą roladkę. Troszkę smak będzie przełamany. Ja kilka zrobię właśnie z kaparami, a kilka bez kaparów. O, i z kaparami wygląda to tak. Możesz dać oliwki, co tam lubisz. Tak się prezentuje ta przekąska. Kilka zrobiłam z kaparami, kilka bez kaparów, ponieważ nie każdy lubi kapary. Wygląda obłędnie, a smakuje jeszcze lepiej. Zrobisz? Ale to jest pyszne, a przecież serka topionego nie jesz codziennie. Raz na jakiś czas zjedzony nie zaszkodzi.